Wow, chciałoby się powiedzieć dzisiaj na dzień dobry. A to wszystko za sprawą Margarity, która jest ze mną w studio. Dzień dobry.
Cześć.
Margarita, dlaczego wow? Co to jest WOWSET? Co to za firma, którą prowadzisz?
WOWSET jest agencją prezentową, która ma kompleksowe rozwiązania na prezenty z efektem wow.
Mhm.
Mamy sklep internetowy B dwa C dla klientów indywidualnych, gdzie sprzedajemy stylowe zestawy prezentowe wraz z opakowaniami i kartkami okolicznościowymi. Sklep powstał z myślą o ludziach, którzy uwielbiają zachwycać, dbają o szczegóły, no ale nie mają niestety czasu na to, żeby dobierać właściwy prezent, szukać go w galeriach handlowych. I jeszcze prowadzimy też działalność B dwa C, B dwa B, gdzie robimy spersonalizowane zestawy dla firm i pomagamy firmom po prostu zachwycać swoich klientów, kontrahentów i pracowników.
Mhm. No bo tu właściwie dwa elementy się pojawiły. Pierwszy to jest to wow, czyli ten efekt wow, tak, w waszej firmie najważniejszy.
Tak.
I druga część, drugi człon tej nazwy, czyli set, czyli tak naprawdę obsługujecie klienta kompleksowo, tak? Jak to wygląda?
Tak, tak. Obsługujemy klienta od A do Z. Zaczynamy swoje usługi jeszcze w momencie wyboru właściwego zestawu prezentowego, ponieważ mamy gotowe zestawy prezentowe, mamy filtry według wieku, ceny, według typu osobowości, typu relacji. I mamy prezenty również jak dla dorosłych, tak i dla dzieci, prezenty na różne okazje. I później klient ma możliwość wyboru wzoru opakowania, potem kartki. No i pakuje, pakuje, my pakujemy to wszystko i wysyłamy nawet prosto pod drzwi obdarowanego. Do kartki możemy wpisać spersonalizowany napis.
Hmm?
I potem klient ma serwis od A do Z i ma wrażenie, że sam te wszystkie czyny wykonał, czy czynności wykonał, tak, tak.
Czynności wykonał, tak? Bo najpierw wybiera prezent i to, tak jak mówiłaś, według filtra, czyli mam załóżmy szaloną, kreatywną koleżankę i mogę pod nią wybrać, wpisać sobie w taki filtr I spersonalizować dla niej prezent, tak? Oprócz tego te karteczki, które tutaj mamy, fantastycznie wyglądają. To jest, to są jakieś wzory, tak? Które możemy spersonalizować odpowiednim, odpowiednim napisem.
Tak.
Powiedz, jakie napisy mają powodzenie, bo tutaj jeszcze zawsze się chyba jakieś motto pojawia, z tego co widzę.
Tak, tak. Dla nas bardzo, bardzo ważny jest właśnie przekaz i ulubione kartki naszych klientów to są Sięga Gwiazd, a też kartka Jesteś moim mistrzem, kartka i dziękuję, że jesteś. To są najpopularniejsze u nas wzory. A w ogóle tak mamy dwanaście kartek, więc sporo różnych.
Jest z czego wybierać.
Kocham cię, tak, takie też po prostu gratulacje, po prostu bez takiego przekazu może konkretnego, ale z po prostu intencją.
Mhm. Mhm. I jeszcze ta osoba obdarowana dostaje taką informację, która tutaj się pojawia. Masz w rękach prezent wybrany z myślą o tobie, przyjmij go z radością w sercu. O, o tej radości, o tej miłości sporo mówisz w kontekście swojej firmy, prawda? Mówisz o tym, że we wszystko, co robisz, wkładasz sporo miłości, tak?
Tak. Tak, tak. U nas w firmie bardzo ważnym jest podejście i miłość u nas tkwi w każdym szczególe. Po prostu troszczymy się o klienta i jego bliskich, bo nasz prezent, nawet w wersji podstawowej, bez pudełka ozdobnego, zawsze ładnie wygląda. I nasze pudełka można również wykorzystać w domu, po prostu do gospodarstwa domowego, zapakować przeróżne drobnostki. I mamy wybrane wzory pudełek według nowoczesnych trendów obecnych we wnętrzach.
Mhm. Tutaj takie pudełka tutaj mamy, rzeczywiście one są no, bardzo trwałe, tak? Więc możemy sobie jakieś ozdoby, ozdoby bądź jakieś bibeloty w domu schować, choćby przybory do szycia, tak akurat sobie wyobrażam, że spokojnie by można.
Tak, tak.
I rzeczywiście wzory, kilka wzorów do wyboru, kilka z nich tutaj mamy, wielkości również różne, tak?
Tak, mamy aż cztery wielkości, dopasowane po prostu do wielkości prezentu.
Mhm.
No i jeżeli popatrzeć na te wzory, no to jest szary taki wzór, który nazywa się Loft. A ten wzór nazywa się Wild, to jest taki czarno-biała klasyka. A tutaj wzór Jungle, czyli taki tropikalny wzór na luzie.
Bardzo modne ostatnio.
Tak, tak, tak.
Mhm.
No i ten duże pudełko nazywa się Dreambox. To jest takie na przykład można wykorzystać do pokoju dziecięcego. Najczęściej to wybierają nas klienci akurat dla prezentów dla dzieci.
Mhm. Fantastycznie. I teraz powiedz mi, wybraliśmy już wszystko i tak naprawdę Twoja firma może również dostarczyć prezent pod drzwi, o czym już mówiłaś. I teraz co dalej się dzieje, co jeszcze oferujecie w tym danym momencie?
Tak. A jeszcze kiedy pakujemy ten prezent, moment pakowania nagrywamy.
I wysyłamy do klienta, dostarczamy ten filmik, więc klient może zobaczyć, co on tak naprawdę podarował, nawet nie widząc tego prezentu na żywo, ale ma efekt tej namacalności właśnie.
Mhm. Mam wrażenie, jakby sam to tak naprawdę robił. Powiedz mi, jak, jak na to wpadłaś, skąd taki pomysł na taką właśnie firmę z, takimi, z taką ofertą?
Tak, tak. No ogólnie tak. Ja pracowałam, studiowałam stylistykę i nadal pracuję, prowadzę warsztaty jako stylistka modowa i też uczestniczę w sesjach zdjęciowych i to pomogło mi wypracować gust i pomogło mi zorientować się w nowoczesnych tendencjach.
Mhm.
I pracowałam dodatkowo i razem z mężem pracowaliśmy w korporacjach, no i byliśmy naprawdę zajęci dwadzieścia cztery na siedem, zero czasu na to, żeby wybierać prezenty, ale naprawdę bardzo nam zależy na szczegółach, żeby ten prezent był ładnie zapakowany, żeby po prostu miał jakiś przekaz.
Mhm. Mhm.
No i tak właśnie wpadliśmy na ten pomysł. Zawsze marzyliśmy o własnej, własnej firmie i wpadliśmy na to, a czemu nie zrobić taki kompleksowy serwis od A do Z dla takich ludzi jak my.
Mhm. Mhm.
No i tak to jakoś się zakręciło życia.
Wyniknęło tak naprawdę z waszej własnej potrzeby życiowej.
Tak, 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 tak.
Mhm. Fantastycznie. Powiedz jeszcze tak naprawdę, co zrobić, ponieważ no, mamy te filtry, tak, my potrafimy, mamy jakiś swój gust, ale co zrobić tak naprawdę, żeby ten prezent był trafiony, albo inaczej, żeby nawet nie był, nie był nietrafiony, prawda? Co, co, co tutaj, na co powinniśmy zwrócić uwagę?
Bardzo ważnym jest przy wyborze prezenta zwrócić uwagę, dla kogo tak naprawdę ten prezent jest, jaką jest ta osobowość, której chcemy wybrać prezent. Może być ta osobowość na przykład bardzo praktyczna. A dlatego mamy zwrócić wtedy uwagę, żeby prezent był po prostu na długie lata, żeby się przydał.
Mhm.
Takim prezentem mogą być na przykład eleganckie ręczniki, które będą sprawdzać się, które będą sprawdzać się cały czas w domu. Lub szkło eleganckie, jakaś zastawa stolowa. Jeżeli osoba jest bardzo zorganizowana, to jej może się przydać na przykład zestaw pojemników kuchennych, które wykorzysta w lodówce i będzie miała ładny, piękny dom. Też dla osób takich bardziej kreatywnych można dobrać już bardziej jaskrawe prezenty. Tu można zwrócić uwagę na kolorystykę.
Mhm.
I na przykład jeżeli osoba lubi ładnie się ubrać, no to zawsze się sprawdzą dodatki odzieżowe, tylko tu trzeba zwrócić uwagę na to, jakie kolory preferuje dana osoba, lub czy to neutralne bazowe kolory, beż, biały, czarny, granat.
Mhm. Mhm. Wtedy bezpiecznie, jeśli nie za dużo wiemy o tej osobie, którą chcemy obdarować, to bezpieczna jest ta klasyka.
Tak.
Czyli tak duży przekrój tych prezentów, że w, na waszej witrynie, w waszej witrynie, w waszym sklepie internetowym, że tak naprawdę, tak jak mówisz, od pudełek, tak, e, takich e, kuchennych, przez jakieś dodatki do ubioru, tak?
Tak.
Taki pełen przekrój prezentów znajdziemy u Was na stronie.
Tak, tak.
Fantastycznie.
Tak, tak, tak.
Mhm.
Wszystko można tam znaleźć. No i zawsze, ja polecam zawsze stawiać na klasykę, na jakość, na funkcjonalność. I właśnie tylko takie prezenty mamy. Też wspieramy polską gospodarkę i mamy wszystko wyłącznie od polskich firm i rzemieślników. I naprawdę staramy się szczegółowo dobierać każdy prezent. Mamy tylko rzetelnych kontrahentów.
Mhm. Mówisz o wsparciu polskich producentów, ale warto by było też wspomnieć o wsparciu Twoim, waszym, waszej firmy dla Ukrainy, która jest obecnie w bardzo trudnej sytuacji. Wiem, że tutaj również przygotowaliście coś specjalnie jako pomoc właśnie dla Ukrainy.
Tak, tak. My wspieramy bardzo mocno ofiar wojny w Ukrainie. Nasze całe zyski za luty przekazaliśmy do fundacji Dobra Fabryka. I też zrobiliśmy od marca taki specjalny zestaw, który nazywa się Support Set. Tam, tutaj on jest, on jest w tym dużym pudełku właśnie. W takich pudełkach go wysyłamy.
Mhm.
I w tym zestawie mogą Państwo znaleźć tak naprawdę dodatki odzieżowe dla kobiet. I są to dodatki w kolorystyce ukraińskiej flagi.
Mhm.
I to jest tak, żeby wesprzeć symbolicznie.
Mhm.
Już pokażę. Tak. Tutaj mamy tak, jeden, jeden z zestawów wygląda tak, to jest szalik granatowy, tak, szalik niebieski oraz musztardowy beret. I mamy drugą wersję tego zestawu. Włożyłam to od razu w to pudełko, żeby nie obciążać za bardzo. Tak, i tutaj taka wersja jeszcze z musztardowym szalikiem i rękawiczkami niebieskimi.
Mhm.
Tak naprawdę rozmiar jest uniwersalny, więc można to podarować każdej kobiecie w każdym wieku. No i zys- właśnie zyski z tego zestawu przeznaczamy dla ofiar wojny w Ukrainie i darujemy, pomagamy czym możemy.
Mhm. Mhm. Wspaniała inicjatywa. Ten zestaw nie dość, że wspiera, jest piękny, klasyczny, na dodatek dobry gatunkowo i bardzo to pomysłowe, czyli jak wszystko w Twojej firmie WOWSET. Serdecznie Ci dziękuję za rozmowę i życzę powodzenia w prowadzeniu firmy w Polsce.
Dziękuję Ci serdecznie.